Szanowni Państwo, ostatnie 6 miesięcy zmieniło diametralnie styl pracy tak naprawdę większości społeczeństwa. Duża część osób, która pracowała w biurze, no, siłą rzeczy przeniosła się do domu. Najczęściej pracują od siebie z domu. No i tutaj przyszło nam pytanie, jak pomóc tym pracownikom wykonywać swoje obowiązki, podczas gdy kontakt z klientem musi być utrzymany, tak samo z partnerem, jak i przede wszystkim z zespołem, w którym te osoby codziennie pracowały. Chciałem Państwu przedstawić narzędzia, które przetestowaliśmy u nas w firmie i finalnie jakie z tych narzędzi wybraliśmy, które najbardziej nam przypasowało i ma dla nas jak najwięcej możliwości w ramach codziennej pracy i pomaga nam utrzymać wysoki poziom produktywności w pracy zarówno w ramach zespołu, jak i w kontaktach z klientem oraz z partnerami. Na początek zaczniemy od agendy. Na początku chciałbym powiedzieć na temat samej zmiany modelu pracy, co się zmieniło i tak naprawdę w którą stronę to wszystko poszło. Kolejnym krokiem będzie przedstawienie przeze mnie kilku narzędzi, które można wykorzystać w pracy zdalnej, które my wykorzystywaliśmy częściowo w firmie. I w kolejnym etapie przejdziemy do aplikacji Microsoft Teams. Chciałem Państwu pokazać, jak my wykorzystujemy aplikację Microsoft Teams, którą finalnie wybraliśmy, żeby utrzymać wysoki poziom produktywności w naszym zespole, a także utrzymać stały kontakt z naszymi klientami, partnerami biznesowymi. Na koniec przedstawię Państwu taką garść statystyk, co się zmieniło aktualnie względem tego, co było przed czasami pandemii, jak zmieniły się statystyki połączeń właśnie wideo i wykorzystania narzędzi do pracy zdalnej. Pierwszym etapem, który tak naprawdę się wydarzył, było przeniesienie pracowników do domu. Ci pracownicy musieli odnaleźć się w nowym miejscu pracy, jakim jest ich dom. Ale też kolejnym problemem było odejście od wykorzystania dokumentów w formie papierowej i przejście na dokumenty w formie elektronicznej. Duża część tych dokumentów jest przechowywana na dyskach wirtualnych, takich jak Dropbox, iCloud czy SharePoint.
Pracownicy ci, przenosząc się do domu, musieli się dostosować do nowego środowiska pracy, jakim jest najczęściej ich otoczenie domowe. A co za tym idzie, utrudnienia z tym związane, czyli między innymi praca w towarzystwie dzieci, czy też zwierząt domowych. Każdym część z tych osób na pewno ma jakiegoś pupila, więc wiadomo, że jest to jakieś utrudnienie dla tych osób. Przejście też na pracę bardziej wirtualną, czyli z takiej pracy typowo papierowej do rozmów na czacie, na rozmów wideo, rozmów telefonicznych. Spowodowało to także zmniejszenie kontaktów takich face to face, głównie w obrębie zespołu. Nie ma już wspólnego picia kawy w kuchni firmowej, co także wzmogło poczucie izolacji tych osób. Szczególnie może to mieć negatywny wpływ dla osób, które mają naturę ekstrawertyczną. Introwertyk na pewno lepiej się odnajduje w tej sytuacji. Niemniej dla każdego jakoś ta sytuacja na pewno wpłynęła. Przejdźmy w takim razie do rozwiązań, które testowaliśmy tutaj w ramach naszej organizacji i co finalnie z tego wyniknęło. Pierwszą aplikacją jest OpenOffice. Jest to darmowe rozwiązanie do tworzenia dokumentów firmowych, dokumentów tekstowych, dokumentów skoroszytów kalkulacyjnych, a także prezentacji firmowych dla klientów, dla reszty zespołu. Oprogramowanie bardzo rozbudowane, można w nim zapisywać pliki także do formatu DocX, które można stworzyć w Wordzie, XLS do Excela i PPTX dla PowerPoint, czyli dla aplikacji, które są powszechnie używane przez większość firm na świecie. Kolejne oprogramowanie Evernote. Jest to wirtualny notatnik, który możemy wykorzystać do tworzenia list zadań pracy do wykonania, bazy wiedzy. Możemy skanować dzięki niemu dokumenty, a wbudowany czytnik OCR pomoże nam sczytać informacje z tych skanów i następnie podczas wyszukiwania informacji poprzez wyszukiwarkę te dokumenty także są skanowane, także bardzo ciekawe narzędzie. Daje też możliwość udostępniania dokumentów wewnątrz zespołu, osobom z zewnątrz, zapraszania kilku osób do edycji dokumentów. Także też bardzo rozbudowane funkcjonalności, jeśli chodzi o pracę zdalną. Kolejny element. Nie ma tak naprawdę pracy bez przygotowania odpowiedniej listy zadań, przydzielenia tych zadań. I tu na pewno dobrym rozwiązaniem są aplikacje takie jak Todoist czy Trello. Todoist jest takim rozwiązaniem typowym dla wykazywania, wypisania zadań. Można tam przypisać te dokumenty, konkretną osobę, termin wykonania. Natomiast Trello ma o tyle zwiększone możliwości, że jest możliwość tworzenia tablic typu Kanban, typu Scrum, Agile. Można tworzyć zespoły, zapraszać osoby z zewnątrz. Także duże możliwości, jeśli chodzi o tworzenie zadań i planowanie pracy na konkretny okres czasu.
Następnym rozwiązaniem jest Thunderbird, który jest darmową aplikacją, darmowym klientem tak naprawdę pocztowym. Możemy na nim zamieścić kilka kont firmowe, prywatne konta mailowe i wszystko mamy w jednym miejscu. Nie musimy odwiedzać różnych stron internetowych, sprawdzając nasze maile, tylko wszystko mamy w jednym kliencie pocztowym na naszym komputerze. Ostatnie aplikacje, które chciałem Państwu przedstawić, to pewnie wszystkim znany Messenger od Facebooka i WhatsApp. Aplikacje służące do wymiany, do czatowania tak naprawdę, jest też możliwość prowadzenia rozmów, wideokonferencji. I głównie do tego też służy Zoom, dzięki któremu możemy tworzyć webinary, możemy stworzyć spotkanie. Ludzie, którzy się tam zapiszą, dostaną powiadomienie na adres e-mail o potwierdzeniu rejestracji. Takie spotkanie mogą zamieścić u siebie w kalendarzu z odpowiednim linkiem do danego spotkania, co ułatwia na pewno organizację pracy i spotkanie z klientami, z partnerami. My natomiast skłoniliśmy się bardziej ku oprogramowaniu firmy Microsoft. Raz, że chodzi o bezpieczeństwo infrastruktury. Dwa, bardzo duży pakiet pobocznych aplikacji, które wspinają się w jedną dużą platformę, jaką jest Microsoft 365. Pierwsze aplikacje, pewnie wszystkim powszechnie znane, aplikacje Word, Excel i PowerPoint, aplikacje służące do tworzenia dokumentów tekstowych, do tworzenia arkuszy kalkulacyjnych i prezentacji PowerPoint w zupełności zastępują nam oprogramowanie, jakim jest OpenOffice. Kolejna aplikacja jest OneNote. OneNote, aplikacja do tworzenia list, rzeczy do zrobienia, bazy wiedzy. Możemy dane skoroszyty udostępniać innym użytkownikom, czy to z zespołu, czy to osobom z zewnątrz. Ciekawostką jest to, że OneNote jest też dodawany przez Microsoft jako aplikacja dodatkowa do Windows 10, także podstawowa wersja tej aplikacji jest powszechnie dostępna. Bardziej rozbudowana jest dostępna w ramach pakietu Microsoft 365. Aplikacje Microsoft To Do i Planner jako alternatywa dla Todoist i Trello. W aplikacji Microsoft To Do możemy, podobnie jak w Todoist, wypisać sobie zadania, które mamy do zrobienia na konkretny dzień, z przypomnieniem, z podzadaniami. Bardzo przyjemny interfejs. Jest to też spięte z Microsoft Outlook, także te aplikacje przenikają się, jeśli chodzi o tą funkcjonalność. Microsoft Planner, znakomite narzędzie do delegowania zadań, do organizacji pracy. Możemy stworzyć tablicę Kanban, rzeczy do zrobienia, aktualnie robione i wykonane, śledzenie postępów, dodawanie plików, przydzielanie pracy dla konkretnych użytkowników.
To wszystko w ramach tej jednej aplikacji. Microsoft Outlook, chyba najbardziej znany klient pocztowy na świecie. Klient do pobierania poczty, zarówno firmowej, jak i prywatnej. Mamy tam możliwość też delegowania, znaczy udostępniania kalendarzy dla innych użytkowników zespołów, żeby mieli wgląd w nasz kalendarz, jeśli chodzi o zajętość naszą w ciągu dnia. Możliwość tworzenia listy zadań, która jest skorelowana z wcześniej wspomnianym Microsoft To Do. No i na końcu Microsoft Teams, tak naprawdę aplikacja, która spina te wszystkie aplikacje w jedną. W tejże aplikacji mamy możliwość prowadzenia rozmów z naszym zespołem, z klientami, z partnerami, a także obsługę wszystkich powyższych aplikacji poprzez konektory i zakładki. Wszystkie te aplikacje i także kilka innych mieszczą się w pakiecie Microsoft 365. Mamy tam m.in. też aplikację taką jak SharePoint czy Power Automate, który służy nam do tworzenia procesów. Jeżeli jedna rzecz zostaje wykonana w jednej aplikacji, automatycznie dzieje się to, ma to skutek w innej aplikacji. Wszystkie takie rzeczy, takie procesy, przepływy możemy sobie ustawić. Aplikacja Power Apps, służąca do tworzenia aplikacji bez linijki kodu, daje możliwość rozszerzenia możliwości danego zespołu o konkretne działanie, udostępnienie tej aplikacji wewnątrz zespołu. Zdecydowaliśmy się na aplikację z rodziny Microsoft 365, także ze względu na infrastrukturę, na której ten pakiet działa. Jest to infrastruktura Microsoft Azure, przygotowana przez Microsoft, składająca się z wielu centrów serwerowych na całym świecie. Z Microsoft Azure korzystają takie firmy jak Volvo, Daimler, Siemens czy BBC. Także są to firmy zarówno z branży motoryzacyjnej, mediowej, jak i elektronicznej. Z polskich firm możemy wymienić takie firmy jak Grupa Pracuj, czyli właściciel Pracuj.pl, Warta Ubezpieczenia, firma Komputronik czy firma Cross Jeans handlująca odzieżą. Zapewne część z Państwa przygotowuje co miesiąc pliki JPK w ramach księgowości i wysyła je do Ministerstwa Finansów. Te pliki także są przechowywane na platformie Azure, ponieważ Polskie Ministerstwo Finansów ma podpisaną umowę z Microsoftem w kontekście trzymania swoich zasobów na platformie Microsoft Azure. Przejdźmy teraz do konkretów, jakim jest Microsoft Teams, czyli dla nas znakomita alternatywa dla poczty e-mail. Mamy tam możliwość rozmów na czacie 1 na 1, rozmów grupowych, prowadzenia webinarów, różnych mniejszych konferencji. Mamy także możliwość przesyłania plików tak naprawdę niezależnie od jego wielkości. Poczta e-mail ma ograniczenie do 10 MB Załączniki możemy załączać do 10 MB najczęściej. Aplikacja Microsoft Teams obsługuje pliki nawet wielkości 1 GB i większe. Wystarczy je zamieścić w ramach danego kanału i wszyscy inni użytkownicy mają dostęp do tego dokumentu, także na pewno jest to bardzo pomocne i jest to też świetna alternatywa dla nośników USB, które były swego czasu bardzo często wykorzystywane do przenoszenia dużych plików między komputerami w ramach zespołu, w ramach firmy. Przejdźmy teraz do elementu, jakim będzie utrzymanie produktywności. Chciałem Państwu pokazać, jak my utrzymujemy, jak wykorzystujemy Microsoft Teams, jakiego elementy wykorzystujemy, by utrzymać produktywność i współpracę w zespole, a także w obrębie całej działalności. I to niezależnie od tego, gdzie użytkownicy, czy to nasi pracownicy, czy goście zaproszeni z zewnątrz przebywają. Czy to oni są aktualnie u nas w biurze, czy są gdzieś w Polsce, czy tak naprawdę na świecie. Lokalizacja w tym momencie nie ma znaczenia. Pierwsza część, czyli komunikacja. Jest to kompletne rozwiązanie do komunikowania się wewnątrz zespołów, czy też z osobami z zewnątrz. Możemy prowadzić, tak jak wspominałem wcześniej, czaty 1 na 1, rozmowy głosowe, rozmowy wideo. Rozmowy także mogą być prowadzone na telefonie. Można pobrać aplikację na telefon, zalogować się i niezależnie od tego, czy to jest telefon z systemem iOS, czy systemem Android, możemy prowadzić rozmowy zarówno wideo, jak i rozmowy głosowe, jak w standardowym telefonie z osobami, które po drugiej stronie korzystają z aplikacji Microsoft Teams w formie desktopowej, takiej na komputerze. Sam czat ma też bardzo proste przejście, bardzo szybko można przejść, klikając jeden przycisk do rozmowy głosowej, do rozmowy wideo, co na pewno przyspiesza pracę i komunikację tutaj z osobami po drugiej stronie. Kolejnym elementem jest współpraca, wspólna praca na dokumentach, głównie takich dokumentach ze stajni Microsoft jak Word, Excel, PowerPoint czy OneNote. Możemy udostępniać dokumenty, które następnie będą dostępne w ramach platformy SharePoint. Możemy pracować nad zadaniami, które mamy aktualnie wyznaczone w aplikacji Planner, czy też pokazywać różne wykresy kołowe, słupkowe w aplikacji Power BI. To wszystko w ramach jednej aplikacji Microsoft Teams bez potrzeby przełączania się między różnymi aplikacjami. Mamy także możliwość wersjonowania dokumentów. Nie ma potrzeby tworzenia kilku plików. Omijamy taką sytuację, że ja tworzę jeden plik, wysyłam do kolegi, kolega wysyła mi plik z wersją numer 2, od kogoś otrzymuję plik z wersją numer 3 i teraz pytanie, który plik jest najbardziej aktualny.
Mamy jeden plik zamieszczony na grupie, jest on wersjonowany przez aplikację SharePoint, która działa w tle i możemy w każdej chwili się cofnąć do wcześniejszych zmian. Dzięki temu pracujemy na najbardziej aktualnym pliku i wszyscy mają dostęp do tego pliku w tym samym momencie, do tej najnowszej wersji. Microsoft Teams możemy także dostosować do swoich potrzeb, możemy korzystać z innych środowisk, takich jak możemy podpiąć konektory, możemy podpiąć różne aplikacje firm trzecich. Jest ponad 150 różnych partnerów, którzy stworzyli aplikacje takie jak GitHub, Trello, LinkedIn czy YouTube. Te aplikacje możemy zamieścić w ramach naszego kanału i z nich korzystać w pracy. Nie ma w tym momencie potrzeby przełączania się na przykład na przeglądarkę internetową i wyszukiwania tych rzeczy osobno w przeglądarce. Oszczędność czasu i wzrost na pewno produktywności. Microsoft udostępnia także możliwość tworzenia własnych aplikacji, środowisko deweloperskie. Możemy stworzyć taką aplikację, zamieścić ją w takim sklepie, jak Państwo widzą aktualnie na slajdzie. To jest sklep wewnątrz Microsoft Teams. Tam ta aplikacja się pojawi, będzie ona do pobrania przez pracowników Państwa firmy i w tym momencie Państwa zespół, Państwa firma pracuje na konkretnej, dedykowanej aplikacji, która jest potrzebna do Państwa pracy. Kolejnym elementem jest wysoki poziom zaufania, jeśli chodzi o samą platformę. Mamy granulację uprawnień dla użytkowników. Możemy zaznaczyć, że ta osoba jest administratorem, ta jest użytkownikiem całej grupy, a goście mają dostęp tylko do konkretnych rzeczy. Ponadto sama aplikacja, tak jak wcześniej wspominałem, działa na bazie Microsoft Azure, czyli całej infrastruktury, która zapewnia wysoki poziom bezpieczeństwa, jest zgodna z wymogami RODO czy GDPR. Przejdźmy teraz do konkretów, jeśli chodzi o czat. Tak jak wcześniej wspominałem, mam możliwość rozmowy w 1 na 1, rozmów grupowych. Jak widać, czat jest bardzo przejrzysty, dzielony na wątki. Możemy udostępniać aplikacje w sposób otwarty, czyli możemy, przepraszam, pliki w sposób otwarty, czyli pliki umieszczamy, wszyscy uczestnicy danego czatu mają do niego dostęp. Możemy także wrzucić plik i zamieścić go tylko dla konkretnej osoby. Jest też możliwość wykorzystywania w czacie różnych emotikonek, gifów, żeby jakby rozluźnić ten czat podczas rozmowy na tematy tak poważne, jakim jest tutaj codzienna praca.
Współpraca z zintegrowanymi aplikacjami. Możemy pracować na aplikacjach takich jak Word, Excel, PowerPoint razem w tym samym momencie. Tak jak wcześniej wspominałem, nie ma nadpisywania dokumentów, jest wersjonowanie. Każdy pracuje na najbardziej aktualnym pliku. Jest możliwość integracji z kalendarzem z Outlooka. Wszyscy mają wtedy dostęp do innego kalendarza, jest łatwość planowania zadań. Możemy także przekierować maile, które spływają na wspólną skrzynkę typu marketing@nazwafirmy.pl. Te maile są automatycznie przesuwane do Microsoft Teams, gdzie zostaną obsłużone przez użytkowników danej grupy. Tak jak wcześniej wspominałem, jest możliwość dostosowania wyglądu i współpracy poprzez aplikacje i konektory, które są dostępne w sklepie Microsoft Teams. Jest także możliwość instalacji botów, które pomogą nam w rozwiązaniu najprostszych zadań, między innymi na przykład przejrzenia FAQ, czyli najczęściej zadawanych pytań, albo bazy wiedzy. Wszelkie aktualizacje wypuszczane przez partnerów, jeśli chodzi o aplikacje, trafiają od razu do Microsoftu, który następnie aktualizuje te aplikacje u nas w aplikacji Microsoft Teams, więc możemy być pewni, że wszelkie wymagania bezpieczeństwa są spełnione. Tak jak wcześniej wspominałem, możemy też zbudować własną aplikację, wykorzystać ją do pracy wewnątrzfirmowej. Takie narzędzia daje nam Microsoft przez udostępnienie odpowiednich frameworków i oprogramowania do tworzenia odpowiednich aplikacji. Wspominałem także, że Microsoft Teams działa na infrastrukturze Microsoft Azure. Bezpieczne środowisko, które spełnia wymogi GDPR i RODO. Pełne szyfrowanie danych, niezależnie czy to jest rozmowa wideo, rozmowa na czacie, czy zamieszczane pliki, wszystko jest w pełni szyfrowane. Dane użytkowników pozostają w regionie, gdzie dana aplikacja jest użytkowana. Jeżeli użytkujemy ją w Europie, to tylko w ramach Europy te dane tych użytkowników są utrzymywane. Możliwość włączenia MFA, czyli dwustopniowej weryfikacji użytkownika i bezpieczny dostęp dla gości z zewnątrz poprzez Azure Active Directory, czyli dodatkowe pole zabezpieczające przed dostępem niepowołanych osób do aplikacji Microsoft Teams, a zarazem do plików, które tam udostępniamy w ramach kanału. Chciałem teraz Państwu przedstawić, jak działy mogą wykorzystać Microsoft Teams do swojej potrzeby. Na przykład dział marketingu może planować kampanie reklamowe, może planować eventy, budżety z tym związane. Może także zaprosić gości z zewnątrz do danego kanału, czyli na przykład osoby z agencji reklamowych, freelancerów, czy to będzie grafik, czy to będzie osoba odpowiedzialna za teksty. Jest także możliwość podłączenia konektorów, oprogramowania firm trzecich, takich jak Adobe, czy YouTube albo Axure.
Dział sprzedaży. Dział sprzedaży może planować sprzedaż w zespole, jedno miejsce, w którym trzyma raporty, centrum wiedzy, jedno miejsce na przygotowanie dokumentów takich jak umowy, jak jakieś projekty związane ze sprzedażą danego produktu na zewnątrz. Do tego wszystkiego mamy Power BI, dzięki któremu możemy obejrzeć wykresy postępów w sprzedaży w formie wykresów słupkowych, kołowych czy liniowych. Możliwość wykorzystania aplikacji Planner czy Trello do planowania zadań. Dział finansowy, księgowy, wspólne sprawdzanie dokumentacji finansowej, niezależnie od tego, gdzie dany użytkownik się znajduje, tworzenie raportów, udostępnianie audytów. Udostępniamy możliwość udostępniania rocznych rozliczeń finansowych z pomocą aplikacji Excel albo wspomniany wcześniej Power BI. Duży zakres ma do wykorzystania dział HR. Dział HR może prowadzić rekrutację poprzez wideo, może zapraszać do testów wcześniej przygotowanych przez Microsoft Forms. Konkretne osoby mogą przyjść i wypełnić takie zadania. Możemy prowadzić szkolenia dla pracowników w formie pisemnej, w formie wideo. Jest także komunikacja wewnętrzna prowadzona przez SharePoint, który działa pod Teams. Możemy nim zarządzać przez właśnie aplikację Microsoft Teams. I docelowo mamy także możliwość udostępniania plików z informacjami dla kandydata, z ofertami pracy, jakieś formularze, ankiety. To wszystko dział HR może wykorzystać w ramach aplikacji Microsoft Teams. Dział IT, dział, który głównie jest wsparciem, jeśli chodzi o serwery i development, rozwiązywanie problemów, rozmowy między sobą, rozwijanie aplikacji, które działają na serwerach, raporty ze stanu środowisk, które mamy aktualnie w firmie albo na chmurze Azure, w zależności od tego, jak dana firma działa, i wykorzystanie botów do automatyzacji spływających zleceń od użytkowników, że coś nie działa, że jakiś błąd na serwerze jest, czy mają problem z dostępem do pewnych miejsc. To wszystko można zautomatyzować poprzez wykorzystanie botów na Microsoft Teams. Dział developmentu, wypuszczanie produktu na rynek, czyli przygotowanie, planowania, testy, analizy, informacje zwrotne od użytkowników. To wszystko można ująć w aplikacji Microsoft Teams i spisać chociażby w aplikacji OneNote. Wykorzystanie dodatków takich jak Jira do prowadzenia projektów, Bitbucket czy GitHub, gdzie możemy trzymać, testować i wypuszczać nowe wersje oprogramowania produkowanego przez naszą firmę. Zarządzanie projektami. Dział zarządzania projektami może planować projekt, ustalać budżet, analizować informacje zwrotne, przyjmować je na aplikację Microsoft Teams, omawianie kamieni milowych, czy też wykorzystanie planera do planowania ich w dalszej perspektywie. Jest to jedno duże centralne miejsce ze wszystkimi potrzebnymi narzędziami do obsługi zarządzania projektów.
Chciałem teraz Państwu pokazać, jak można szybko się przygotować do spotkania, jak wykorzystać wideo i udostępnianie ekranu w aplikacji Microsoft Teams. W aplikacji Microsoft Teams mamy taką opcję jak spotkania. Możemy tam, przechodząc do tej sekcji, wybieramy osoby, które chcemy zaprosić na spotkanie, mamy dostęp do ich kalendarza i możemy się wpasować w wolną lukę w czas, kiedy oni są dostępni. Podczas takiego spotkania wysyłamy zaproszenie i podczas takiego spotkania możemy udostępnić notatki poprzez aplikację Microsoft Whiteboard, tak jak widać po lewej stronie, notatki robione odręcznie przez użytkownika. Możemy pokazać aplikację Power BI, gdzie są wykresy z różnymi danymi, albo po prostu udostępnić ekran swojego komputera, jeżeli na przykład rozmawiamy z supportem, w sensie z działem wsparcia IT. Jeśli coś na przykład nie działa na komputerze, to możemy pokazać, o co konkretnie chodzi. Tak jak wspominałem wcześniej, aplikacja jest Microsoft Teams działa na praktycznie wszystkich platformach, od Microsoft Windows przez system OS X, macOS, przepraszam, a także platformy mobilne, czyli iOS i Android. Jest to zintegrowane narzędzie, które możemy wykorzystać do połączeń online, wideokonferencje, webinary. Dzięki temu też możemy pracować na plikach w czasie rzeczywistym, czy to na telefonie, czy na tablecie. Udostępnianie ekranu i działanie na zintegrowanych aplikacjach, które wcześniej zainstalowaliśmy, nie sprawia najmniejszego problemu. Jeśli chodzi o zespół, mamy natychmiastowy dostęp do dokumentów zespołu. Tworząc zespół na Microsoft Teams, automatycznie tworzy się podstrona na SharePoincie, gdzie lądują wszystkie pliki, które są wrzucane w ramach danego zespołu, w ramach rozmów w danym zespole. Wszyscy użytkownicy tego zespołu mają dostęp do tych plików, mogą je aktualizować, pobierać. Mają też dostęp do historii czatu, czyli do rozmów, które zostały przeprowadzone. Mogą oni te pliki, które tam wcześniej, o których wcześniej wspomniałem, mogą udostępniać między sobą, mogą udostępniać je na zewnątrz. Jest także możliwość nagrywania spotkań z transkrypcją. Jeżeli na przykład mamy do czynienia w zespole czy z osobą na zewnątrz, która jest na przykład niedosłysząca, możemy włączyć transkrypcję na język na przykład angielski albo hiszpański i podczas rozmowy pod ekranem pojawiają się napisy na bieżąco, to co mówimy jest przetłumaczone i wyświetlane w formie tekstowej. Także bardzo wygodne narzędzie dla współpracy z osobami, które mają pewne niedyspozycje słuchowe. Tak jak Państwo widzą, wpływ pracy, czy może bardziej wpływ pandemii na pracę aktualnie na trendzie światowym jest taki, że przechodzimy z biur do pracy zdalnej. Coraz więcej osób pracuje zdalnie, więc takie narzędzie jak Microsoft Teams i pakiet 365 naszym zdaniem to jest znakomity wybór, jeśli chodzi o pracę zdalną. Szczególnie, że te aplikacje się przeplatają, współpracują ze sobą, to na pewno wiele ułatwia.
Wspólna praca także z klientem nad projektem, można zaprosić klienta z zewnątrz, to jest też bardzo duża dogodność, udogodnienie, jeśli chodzi o tą aplikację. Nie trzeba wynajdywać zewnętrznych aplikacji, wszystko jest w ramach aplikacji Microsoft Teams, którą używam na co dzień w biurze. Teraz mała garść statystyk, o której Państwu wspominałem. To są dane wprawdzie z kwietnia tego roku, niemniej proszę zobaczyć, jaki był diametralny wzrost ilości użytkowników, jeśli chodzi o sam Teams. Ponad 44 miliony dziennych użytkowników tejże aplikacji. To oznacza, że no jest to bardzo duży wzrost, jeśli chodzi o połączenia takie wideo, połączenia czatowe i głosowe. Także wzrosła liczba połączeń wideo. Wcześniej ludzie bardziej rozmawiali ze sobą głosowo, przez telefon, czy na co dzień w pracy. No, potężny wzrost liczby połączeń wideo też pokazuje, że trend jest taki, że coraz więcej ludzi używa takie oprogramowanie, no i praca zdalna ma wpływ na codzienne obowiązki, które mamy w pracy. Duży też wzrost liczby minut spędzonych na rozmowach poprzez takie aplikacje jak Microsoft Teams też pokazuje, że trend światowy jest taki, iż idziemy bardziej w stronę tej pracy zdalnej i takie narzędzia są nam coraz bardziej potrzebne. Mam nadzieję, że pokazałem Państwu duże możliwości, jakie wykorzystujemy u nas w firmie. Wykorzystanie Microsoft Teams w codziennej pracy to jest moim zdaniem dzisiaj podstawa, jeśli chodzi o utrzymanie produktywności zespołu, kontaktu z klientem zewnętrznym i tak naprawdę ciągłości projektów, które Państwo prowadzą. Mam nadzieję, że z tej prezentacji wyciągniecie coś Państwo dla siebie. Serdecznie dziękuję.